Łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowa, które posłużą jako podstawa dzisiejszego rozważania, to słowa z Księgi Izajasza z 63 rozdziału i 64 wybrane wersety. Spójrz z nieba i popatrz ze swego świętego, wspaniałego przybytku. Gdzie jest Twoja żarliwość i Twoja moc? Nawał Twoich uczuć i Twojego miłosierdzia. Nie stój na uboczu. Ty wszak jesteś naszym Ojcem, gdyż Abraham nas nie zna, a Izrael nas nie uznaje. Ty, Panie, jesteś naszym Ojcem i naszym Odkupicielem. To jest Twoje imię od wieków. Dlaczego dopuściłeś, Panie, że zboczyliśmy z Twoich dróg, a nasze serca znieczuliłeś na bojaźń przed Tobą? Zwróć się znowu ku nam przez wzgląd na Twoje święte sługi, na plemiona, które są Twoją własnością. Obyś rozdarł niebiosa i zstąpił, aby przed Tobą zatrzęsły się góry. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Tęsknię za Bogiem. Dzisiejszy tekst kazalny rozpoczyna się pytaniami takimi, które w zasadzie każdy z nas mógłby zadać mniej lub bardziej uzasadnienie w sytuacji, w jakiej się znajdujemy teraz obecnie. No, mamy jeszcze pandemię, mamy nowe obostrzenia związane z ilością osób, które mogą być w kościele. Mamy niepewność materialną, mamy tą nieszczęsną inflację, benzyna jest droga. No i generalnie wyobrażam sobie, że są osoby, które mogłyby krzyczeć właśnie ze swojego miejsca, w którym się znajdują. Spójrz z nieba i popatrz ze swojego świętego przybytku. Gdzież jest Twoja żarliwość i Twoja moc? Nawał Twoich uczuć i Twojego miłosierdzia, które przecież nam obiecywałeś, a benzyna po 6 złotych.
Te i wiele innych oczywiście rzeczy mogą być, że tak powiem, powodem do naszego narzekania. Natomiast w dzisiejszym tekście przede wszystkim wyczuwalna jest tęsknota. Tęsknota proroka, który odczuwa autentyczny brak relacji, która kiedyś była dla całego narodu, natomiast jej zabrakło. On to teraz namacalnie czuje i zwraca się do Boga, żeby ta relacja powróciła, żeby była znowu. To jest mniej więcej, jeżeli emocjonalnie mielibyśmy to wyrazić, to jest jak taka ogromna tęsknota za bardzo bliską osobą. Taka, jaką ma się za żoną, za dziećmi, jak jest się trochę dłużej poza domem. To jest mniej więcej taka tęsknota tutaj wyrażana. A co się wiąże z tęsknotą? No to złość, niepewność, niepokój i obawy. Te wszystkie emocje są związane właśnie z tym uczuciem i to tutaj dzisiaj w tym tekście znajduję, dlatego zadałem na samym początku pytanie, tęsknię za, trzy kropki, Bogiem, jako tym, którym, czy za nim tęsknimy. No to żeby odpowiedzieć na to pytanie, warto by było odpowiedzieć sobie na pytanie, no czym jest ta tęsknota. Określiłem emocjonalnie, czym ona może być, natomiast słownik języka polskiego także taką definicję podaje. Posłuchajcie, bo ona jest bardzo ciekawa i o dziwo bardzo rozbudowana. Tęsknota to uczucie braku czegoś lub kogoś istotnego dla danej osoby. Czyli może być to rzecz, mogą być to osoby. Często pojawia się przy tej okazji poczucie niepokoju, czyli taki wewnętrzny stan zagrożenia, smutku i zamyślenia. Czyli jak ktoś chodzi taki z głową w chmurach, to być może też jest właśnie związane z tym, że tęskni. Im bardziej odczuwamy jest brak kogoś, czegoś, tym bardziej wzmaga się cierpienie psychiczne. I zobaczcie, mówimy tutaj o tęsknocie, czyli takim odczuciu, które w zasadzie wydaje się neutralne, ale okazuje się, że może powodować do autentycznego, psychicznego cierpienia. I zobaczcie teraz, za czym tęskni prorok. I wydaje mi się, że tutaj to cierpienie autentycznie jest widoczne. On cierpi, bo wie, że czegoś mu autentycznie brakuje. Powodowanie uczucia tęsknoty mogą być brak wszelkiego kontaktu z bliskimi lub ograniczenie kontaktu z nimi. Czyli jeżeli nie mamy kontaktu, albo jest ten kontakt nam zabroniony, to właśnie pojawia się to, o czym dzisiaj tutaj mówimy. Tęsknota odczuwana jest także w związku z pragnieniem posiadania partnera, potrzebą akceptacji i zrozumienia przez niego. Stan tęsknoty może być powodem popadnięcia w depresję i wiele innych chorób.
Zobaczcie, tutaj mamy powiązanie tęsknoty z emocją, którą mówimy o miłości. Bywa tak, że w związkach, jakich jesteśmy, nie dostajemy tej miłości tyle, ile byśmy chcieli. Niby się kochamy, ale nie potrafimy pokazać tej miłości tak, jakby ta druga osoba tego chciała, tak jakby na tą chwilę tego chciała jakby to chciała odczuwać. I nawet w związkach ludzie bywają samotni, bo nie potrafią być sobą, bo nie potrafią odnaleźć tego pierwiastka siebie, żeby móc być sobą, żeby móc powiedzieć to, co się chce, móc być autentycznie sobą. I w takich sytuacjach również pojawia się tęsknota. Czyli można powiedzieć, że za wieloma rzeczami dzisiaj tęsknimy. Od relacji takich międzyludzkich, po takie bardzo potężne uczucia związane z miłością ogólnie. Tęsknimy za telewizorami, za tańszą benzyną, to wiadomo. Natomiast wydaje mi się, że... Ale wydaje mi się, nie jestem pewien, że chyba nie tęsknimy za Bogiem. Nie mamy braku. Nie mamy poczucia, że go nie ma. I czy to jest spowodowane tą naszą dobrą relacją z Bogiem, że tak wiele z Nim rozmawiamy, tak wiele czytamy, tak wielką i tak dosadną mamy z Nim relację, czy raczej związane z tym, że po prostu powiedzieliśmy, no w sumie nie potrzebuję tego. Nie potrzebuję relacji z Bogiem, no to też do tej relacji jakoś specjalnie nie tęsknię. Nie jest mi ona do niczego potrzebna. Znaczy mam ją zagospodarowaną w kościele, w jakichś takich rytuałach, które tam są związane z przeżywaniem Adwentu, Bożego Narodzenia, etc. Okej. Ale nie mam takiej autentycznej tęsknoty do tego absolutu, który dał mi tak wiele. Do dzieci? Okej. Do żony? Okej. Do rodziny, która jest daleko? Rozumiem, mogę tęsknić, ale do Boga? Dlaczego o tym mówię? Bo to jest bardzo ważne. Tęsknota za absolutem powoduje to, że nie zatrzymujemy się na takich prozaicznych rzeczach, ale próbujemy osiągnąć wyższe cele. Nie machamy ręką, że zawsze tak było i zawsze tak będzie, tylko autentycznie staramy się ten świat naprawiać. Bo wierzymy w ideały, bo wierzymy, że może być coś lepiej, że można coś naprawić. Bo jak tęsknimy za czymś większym i dalszym, to zawsze stawiamy sobie samym o ten jeden szczebel wyżej. Niż jakbyśmy machnęli ręką, a to wszystko nie ma sensu, to się nie wydarzy.
Czyli wiemy już, że możemy tęsknić. Wiemy, że brak tęsknoty może powodować autentyczne pogorszenie naszej stopy życiowej, takiej egzystencjalnej. A może być też taka tęsknota, którą bardzo łatwo w sobie wzbudzić poprzez czytanie Bożego Słowa, ale autentycznie. I taką autentyczną, żywą modlitwę. I te uczucie tęsknoty autentycznie się pojawia. Od razu. Bo chcemy poznać tego kogoś, kto jest tak nieodgadniony, nienamacalny. Chcemy go poznać. I za nim tęsknimy. Mikołaj Bierdiajew powiedział kiedyś takie słowa. Istnieje ludzka tęsknota za Bogiem. I wydaje mi się, że każdy z nas ją ma. Tylko że mamy tak wiele rzeczy, które nas rozpraszają i powodują to, że no niby tęsknię, ale mam się czym zająć. Ale Mikołaj, ten sam Bierdiajew, powiedział, że istnieje też również boska tęsknota za człowiekiem. Bóg tej relacji z nami chce, szuka. Także zobaczcie, to nie jest tak, że my możemy tęsknić bądź nie i to jest wszystko bez różnicy. Bo ten wielki Bóg, który przyszedł na ten świat i oddał swoje życie za nas, wcale nie musiał tego robić. I on wcale nie musi szukać relacji z nami, umówmy się. Ale tak bardzo mu na nas zależy, że oddał swoje życie, to raz. A dwa, obiecał, że jeszcze raz tu przyjdzie i wszystko ponaprawia. I zrobi porządek w miejscu, gdzie tego porządku nie ma. Da miłość tam, gdzie tej miłości nie ma. Poszuka pokoju tam, gdzie tego pokoju być może już nigdy miało nie być. I Adwent jest takim momentem, w którym uczymy się tęsknoty za Nim. Nie po to, żeby tęsknić po prostu i mówić, o, tęsknię, no bo no fajnie by było, jakby w końcu przyszedł. Umówmy się, to nie do końca jest taka prawda, bo wielu z nas już się dobrze tutaj, że tak powiem, zagnieździło w tym świecie i wcale nie chce, żeby cokolwiek się zmieniło. Ale takiej autentycznej tęsknoty, w której mówimy, okej, przyjdź, a ja będę codziennie starał się być coraz lepszy, bo to ma sens. Bo jeżeli wierzę w kogoś tak wielkiego jak ty, no to jestem w stanie o ten jedno oczko wyżej wymagań od samego siebie w jakiś sposób oczekiwać.
To choćby tylko i wyłącznie to miało być powodem tego, że warto przeżywać czas Adwentu, warto oczekiwać na Boga, to i tak jest, wydaje mi się, warto. Bo gdyby nie to, gdyby nie ta chęć bycia o jeden krok lepszym, chęć bycia dalej, wierzenie, że jest jednak jakiś ideał, to nie wiem, czy bylibyśmy w miejscu, w którym jesteśmy dzisiaj. Amen.